Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Pogromcach Betów. Z tej strony Jacob.
Z tej strony Patryk.
I słuchajcie, dzisiaj odcinek specjalny, bo już w tę sobotę widzimy się na Fame M M A. Może nie tyle widzimy się, co odbywa się, a tutaj będzie się odbywał live reakcyjny. Oglądamy sobie razem, posiedzimy, zobaczymy, jak nasze kupony, bo dzisiaj będziemy obstawiać kupony specjalne. Takie troszeczkę inne podejście. Półtora tygodnia temu obstawialiśmy, oczywiście jeżeli nie widzieliście tego odcinka, serdecznie zapraszamy, jeżeli chodzi o takie zwykłe zwycięzców, po prostu kto, jak walka się zakończy.
Mhm.
Dzisiaj popatrzymy na troszeczkę inne zakłady, które są dostępne na Betclicu. Przypominamy na Betclicu, który jest oficjalnym sponsorem, jeżeli chodzi o e, Fame M M A, więc tylko tutaj znajdziecie wszystkie bety związane z tą galą.
Tutaj mama.
No a nawiązując do Betclica, jeżeli jeszcze nie macie konta, chcielibyście coś obstawić, no to jest idealna okazja, żeby to zrobić, e, bo jeżeli użyjecie przy rejestracji kodu bety sto pięćdziesiąt, to wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie e, potrojony i otrzymacie sto złotych w bonusie, więc zamiast za pięćdziesiąt złotych możecie obstawiać za sto pięćdziesiąt albo na przykład trzy kupony po pięćdziesiąt złotych, bardzo fajna sprawa. My tu dzisiaj zrobimy cztery kupony po pięćdziesiąt złotych, więc jeżeli macie, jeżeli chcielibyście się sugerować, to bardzo proszę.
Mhm.
E, oczywiście dodajcie, odejmujcie co chcecie, ale pamiętajcie, słuchajcie, że bukmacherka jest tylko dla osób pełnoletnich, e, no i oczywiście każdy gra na swoją odpowiedzialność. A tutaj to są tylko nasze analizy, to nie są żadne pewniaczki.
Dokładnie tak, jak Kuba powiedział.
Zakładka Fame M M A. Od razu już powiem, nie będziemy używać wszystkich walk, no ale to też pewnie wspomnimy, jeżeli jakąś będziemy omijać. No ale zaczynamy od wielkiego pojedynku. Don Kasjo Kolka, Kolka, kontra, chociaż Kolka może też będzie, kontra El Testosteron.
Kontra Kolka. <laughs> El testosteron. Dla tych, co nie wiedzą, to Najman.
Najman, ekspert, ekspert teraz telewizyjny już w tym momencie.
<laughs>
E, obrońca, waleczny bardzo, tak czy inaczej. No, e, czy waleczny będzie w oktagonie?
No nie no, w poprzednim odcinku stawialiśmy tutaj ewidentnie na Don Kasjo yy, i w tym momencie też chyba uważamy, że poddanie Najmana jest bardzo prawdopodobne.
E, tak, no wydaje mi się, Don Kasjo ma w sobie takie troszeczkę szaleństwo, o tym już mówiliśmy.
No mam, no tak, to racja.
On, on, on się tutaj nie podda.
No, no. A na pewno zrobi show, nie? Będzie, będzie zaczepiał Najmana.
Zrobi show, tak.
Wyobrażam sobie właśnie to takie, takie o. No. <laughs>
Matrixa zrobi, tak? No dobrze, to tutaj e, zakładzik specjalny. Mówię, nie zwycięzca walki, tylko zakłady specjalne polegają na tym, że e, nie wiem, liczba rund, czy przez, jak, czy przez decyzję wygra dany zawodnik i tak dalej.
Poni... Poniżej półtora rundy, nie?
Tutaj poniżej półtorej.
I od razu zaznaczmy, że w Betclicu, jeżeli klikniecie sobie tutaj w pytajnik, macie dokładnie wyjaśnione, o co tutaj chodzi w tym zakładzie.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o półtora rundy, no to chodzi o to, że walka musi zakończyć się przed połową drugiej rundy.
Czyli cztery i pół minuty. Tak. Po trzy minuty walczą. Oczywiście, pamiętajcie, ja to będę podkreślał, że tutaj wszystko na Fame M M A może się wydarzyć. <laughs> Może się okazać, że Marcin Najman, yy, który kończy karierę po raz setny, nagle powali Don Kasjo jednym uderzeniem jakimś cudem.
Nie, ale myślę, że Marcin Najman nie będzie dał sobie obić twarzy, bo musi jakoś w telewizji wyglądać, więc <laughs>
No dobrze, kontynuujemy. Shelly kontra Bestia.
Czyli kontra bestia.
Ciekawy pojedynek, też niełatwo tutaj faworyta wyznaczyć. Niby bukmacherzy trochę bardziej na Bestię obstawiają.
Mhm.
My też jesteśmy bardziej...
My też jesteśmy ku, ku bestii, bo wcześniej wspomnieliśmy o kondycji dwu, obydwu tych zawodników i Szeliga wyglądał...
Tak. Dokładnie. I na kondycję trochę zagramy.
Tak, Szeliga wygl- wyglądał z, z troszeczkę gorzej niż bestia. Obydwaj są duzi, jeśli tak można powiedzieć.
Tak, no to tego im nie można zabrać. Nie tak jak ja tutaj.
E, są, by, są <laughs> byczkami. No, bestia wygląda jak dwa razy my, a także... No co, e, co myśmy co, co tutaj proponowałem, że walka zakończy się zwycięstwem bestii przez e, knockout techniczny, knockout dyskwalifikację lub podanie, tak?
E, dokładnie, czyli nie rozegrają wszystkich rund, tylko właśnie e, ja obstawiam, że kondycyjnie jakoś w drugiej, trzeciej rundzie, tak, że to już będzie koniec i wtedy Bestia, wiecie, się odpali.
Że Szeliga może już nie wytrzymać. Je- jeżeli Szeliga nie wystosuje jakiegoś specjalnego ciosu, w co wątpię, e, zawsze możliwe, owszem, no to tą walkę właśnie przez...
Zawsze możliwe?
Przegra. Po prostu przegra nie decyzją sędziów.
Dokładnie. Tak jak mówiliśmy, pięćdziesiąt złotych stawiamy, proszę bardzo. No i e, pięknie, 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 walczymy dalej. Dobra, wracamy do e, spisu wszystkich zawodników. Zusie kontra e, Dagmara Szewczyk.
Dagmara Szewczyk.
Jeżeli chodzi o walki kobiet, to rzadko zdarza się naprawdę, żeby trwała jakaś walka chyba powyżej dwóch rund.
Mhm.
Ja nie przypominam sobie, oczywiście może takie były, natomiast e, tutaj chcielibyśmy obstawić, że walka będzie trwała poniżej półtorej min-, pół, pół, półtora rundy, tak.
Półtora rundy. Półtora, półtora rundy. Ostatnio stawialiśmy Martę Linkiewicz, że skończy pojedynek w pięćdziesiątej pierwszej minucie chyba.
To jest cztery i pół minuty. trzydzieści sekund? Czy w pierwszej minucie? No i to nam nie wyszło.
A walka trwała powyżej rundy, więc myślę, że ten zakład poniżej półtora rundy, bo dajemy sobie jeszcze pół następnej rundy, jest jak najbardziej prawdopodobny tutaj.
Dokładnie.
E, oczywiście preferujemy raczej wygraną Zusię. E, tak nam się przynajmniej wydaje, że ta że zawodniczka wygląda <laughs> groźniej na zapowiedziach e, walk.
Tak nam się wydaje, no ale to...
E, jak będzie w, w rzeczywistości, zobaczymy. No, nasz zakład to poniżej półtora rundy.
Dokładnie, poniżej półtora rundy. Jeżeli chodzi o kolejną e, walkę, to mamy tutaj e, Amadeusza Roślika, Ferrariego oczywiście kontra Wiewiór. Przypominamy, że tutaj walczą, walczą w, w K jeden, więc nie schodzą do parteru.
Tak jest. W K jeden.
I tutaj także zagramy na rundy, bo naszym typem na to spotkanie jest powyżej dwa i pół rundy.
Dwa i pół rundy. Nie wydaje mi się, żeby jeden lub drugi zawodnik mieli tak wypracowane te ciosy i tak silne te ciosy, żeby zakończyć tą walkę właśnie przed trzecią, przed trzecią rundą.
No szczególnie... Dokładnie, no po prostu uważamy, że tu będzie decyzją po prostu sędziów rozstrzygnięty ten spór. Wiewiór, przypominam, jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o parter.
W parter.
Ferrari nie wiem czym, Ferrari chyba woli stójkę, natomiast...
No, tak mi się wydaje, że preferuje.
Więc, więc...
Zresztą chyba to K jeden to była je, jego propozycja, tak mi się wydaje, że...
Ale czy wystarczająco Ma to dopracowane, żeby Wiewióra faktycznie poobijać na tyle mocno i go znokautować albo wymusić na nim poddanie? Nie wydaje mi się.
Nie wydaje mi się, no. Dobra, powyżej, powyżej dwa i pół rundy jeden osiemdziesiąt dwa. Co ciekawe, poniżej dwa i pół rundy kurs jest dokładnie taki sam, także
Tak, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa. Dobra, mamy kolejny zakładzik, kolej, jeżeli chodzi o następne walki, to mamy Gamu kontra Szewcu.
Gamu kontra Szewcu. Wiem, że inteligencja w sporcie nie, nie, nie ma żadnego znaczenia, w sensie takim, zwłaszcza w sportach walki.
Oczywiście.
Mimo wszystko Gamu wygląda na osobę bardziej ogarniętą.
No przynajmniej widać, że nie kłamie w tym, co robi, bo jeżeli e, on mówi, że trenuje, on mówi, że on może walczyć w każdym e, jak chce, a, a Szewcu narzuca pewne tam jakieś ograniczenia i Szewcu mówi, nieważne ile trenujesz tydzień, czy że ważne jak wejdziesz do ringu, jak będą kamery.
Tak. To mi się wydaje, że tak po prostu jest. Znaczy, o... Tak, tak, to ja wejdę i cię rozwalę. No, no.
No nie do końca, mimo wszystko ja wiem, że kamery mogą być szokiem przez pierwsze piętnaście sekund, ale jak rozpocznie się już wszystko, e, no to jednak automaty wchodzą, automatyzmy, rozumiecie i
Jeszcze, jeszcze tutaj ewidentnie Szewcu co, coś mu nie gra, bo jakby wykluczył łokcie, tak, z tej walki i to była jego propozycja.
tak.
Gamu na to przystał. Gamu jest po prostu pewny, że nieważne, nieważne jak, no, okej.
Nieważne jak.
Szewcu ewidentnie coś tu nie gra, nie wiem czemu te łokcie poszły w odstawkę. No dla nas tutaj Gamu jest jak najbardziej faworytem tej walki.
W tym zakładzie obstawimy poniżej półtorej. Jak dla mnie to walka będzie wyglądała tak, że pierwsza runda, przy połowę pierwszej rundy to będzie takie, Gamu będzie sprawdzał, co może, co może.
Sprawdzanie, sprawdzanie. Mhm.
W drugiej połowie pierwszej rundy będzie atakował i Szewcu już na tyle wtedy będzie zmęczony, że Gamu właśnie w pierwszej połowie drugiej rundy zakończy to tak jak tutaj no, obstawiamy, że będzie poniżej półtorej.
Zmęczony? Oczywiście, jeżeli walka zakończy się w pierwszej rundzie, to ten typ i tak siada, także...
Tak, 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 jak najbardziej.
Yy...
No poniżej półtorej, prawda? No, to to jest nasz e, typ, jeżeli chodzi o specjalny zakład na, e, na tą walkę Szewcu kontra Gamu. E, walkę, którą ominiemy dzisiaj, to jest Hater z Mortalcio. Powiem wam szczerze, e, Mortalcio wydaje się tutaj faworytem, przynajmniej tak stawiają bookmacherzy. Natomiast to jest jego debiut i tutaj ciężko przewidzieć, co się wydarzy. E, wiele osób mówi, że w pierwszej rundzie to już się zakończy.
Mhm.
Ja bym pomyślał nad drugą, natomiast mówię, zostawimy to, bo nie ma jakiegoś takiego fajnego kursu, który by nam tak idealnie pasował około jeden siedem, jeden osiem.
Jeszcze przytoczymy ostatnią walkę hejtera. Wszyscy myśleli, że a, tutaj kłamie z tym judo i tak dalej. Założył balachę w pierwszej rundzie, wygrana, e, wszystkim kupony zepsuł, także o, ten, ten, tą rundę odpuszczamy. E, rundę, walkę.
Tak jest, tą walkę. Natomiast e, idziemy i patrzymy na walkę Soboty z Filipkiem. Bardzo ciekawa sprawa, bo e, oczywiście Filipek walczył już, ma doświadczenie, widać, że forma jest u niego.
Mhm, tak.
Nie wiem na ile wypracowana, jeżeli chodzi o sztuki walki, natomiast e, aktywny, aktywny chłopak. Sobota, przede wszystkim wiek już, brak doświadczenia, debiut, sztuki walki nie słyszałem, ale być może.
Przede wszystkim wiek.
E, no i tutaj mamy ciekawy zakład.
Tak.
Ja e, z Patrykiem tutaj myślimy, że poniżej dwóch i pół rund to jest zakład, który warto tutaj postawić.
Jest kurs dwa dziesięć na tą chwilę.
I to oznacza tak naprawdę, że tylko półtorej ostatniej minuty,
Pół. Pół ostatniej rundy.
pół ostatniej rundy, czyli półtorej, półtorej minuty ostatniej rundy, to wtedy byśmy przegrali. A wydaje mi się, że mimo wszystko Filipek zmęczy Sobotę wcześniej.
Zmęczy Sobotę wcześniej. Dokładnie, też tak uważam, że kondycyjnie Sobota może tego pojedynku nie wytrzymać. dwa dziesięć na poniżej dwie i pół rundy, no zastanówcie się mocno nad tym. Bukmacherzy, bukmacherzy oczywiście dają na powyżej dwa i pół rundy jeden sześćdziesiąt dwa.
Ale kurczę, decyzja w takiej walce...
Nie wydaje mi się, no de, tak jak mówimy, debiut Soboty, starszego dużo Soboty.
Znaczy, powiedzmy, że on ma, on ma, on ma doświadczenie przy telewizji, on ma doświadczenie przy kamerach, ma doświadczenie, ale to jest zupełnie coś innego, to jest wchodzenie w oktagon, to jest...
Nie, ale to powiedzmy, nie, nie, no. Dostaniesz raz po ryju i to doświadczenie przy kamerach to jest w ogóle, nie, nie liczy się, no to nie, to tak nie można na to patrzeć, no. Napiszcie, co oczywiście wy o tym sądzicie. Dla nas tutaj ta walka kończy się poniżej dwóch i pół rundy i to na korzyść Filipka.
Dobra, stawiamy oczywiście, został nam ostatni zakładzik do tutaj postawienia, jeżeli chodzi o Fame M M A. Okej, wchodzimy tutaj do walki, znaczy do oktagonu Tybori, Arab. Jeżeli chodzi o, o tutaj, Tybori jest faworytem zdecydowanie.
Faworytem? Mhm.
My chcielibyśmy tutaj postawić, że zakończy się walka przed czasem.
Nie ukrywamy, że liczymy na jego ciosy. Na to, że wyprasuje jeden mocny cios w stronę Araba i to powinno wystarczyć.
Tak, jego, jego mocne bardzo ciosy. jeden sześćdziesiąt osiem wydaje mi się całkiem dobry kurs. Można ewentualnie zastanowić się nad liczbą rund. Natomiast no tutaj, jak sami widzicie, jest bardzo wyrównane i ciężko stwierdzić, czy Arab wytrzyma powyżej półtorej, czy jednak się poda. No ten jeden sześćdziesiąt osiem jest bezpieczny, przynajmniej tak nam się...
Jest bezpieczne, ma, ma na to trzy rundy.
Dokładnie. Więc na to rezultat końcowy oczywiście postawiliśmy.
I ostatnia walka, którą dzisiaj postawimy.
Ostatnia walka. Jeżeli chodzi o Pająka, Alanika, omijamy z prostego powodu, mamy troszkę inne zdania na temat tego, kto wygra tę walkę, więc uznaliśmy, że nie będziemy tego ruszać, a i tak się poszukujemy ośmiu w sumie zakładów na cztery kupony.
Odpuszczamy.
Więc wchodzimy w walkę w Kacper Błoński, Marcin, Marcin Dubiel. Dla mnie
No i, i tutaj mamy akurat te same zdania, jeżeli chodzi o tę walkę.
tak, że walka zakończy się w poniżej półtorej rundy, czyli e, przypominamy tutaj zasady tego wszystkiego, e, trzy minuty pierwszej rundy, a potem półtorej minuty drugiej rundy i w, nasz, w tym czasie według nas to się wszystko skończy.
Yy, prosta sprawa, to nie są zawodnicy, którzy yy, będą chcieli w tym oktagonie długo posiedzieć.
Długo być.
<laughs> Tak. Taki Marcin, bardzo bym się zdziwił.
No już, już na pewno jak, zdziwiłbym się jakby decyzją sędziów, jeżeli...
Taki Marcin Dubiel w oktagonie, no nie, no jak to wygląda?
Ja mówię, dla mnie tutaj Kacper Błoński jest faworytem z takiego prostego, takiego cwaniaczkowatego punktu widzenia.
No jest.
Taki Marcin Dubiel nie jest wojownikiem, to powiedzmy sobie, chyba że wszystkich zaskoczy. To wtedy chapeau bas i tak dalej. Natomiast no na to na razie się nie zapowiada.
Ciekawe, znowu stawiamy przeciwko bukmacherom, bo jeden sześćdziesiąt kurs na powyżej półtora rundy jest tutaj ewidentnie niższy, więc e, No,
No trudno, właśnie, żeby wygrywać trzeba czasem postawić coś przeciwko, dokładnie.
trzeba ryzykować, tak.
No i to jest oczywiście nasz kolejny kuponik.
<clears throat>
Jak widzieliście, wszystkie kursy były około trzy, trzy i pół, ponieważ no, uznaliśmy, że fajnie będzie to podzielić niż wszystko ładować na jeden kupon i potem, wiadomo, wyższy kurs, no ale też prawdopodobieństwo.
Znaczy, możecie władować na jeden kupon, będziecie mieć tam siedemset jedenaście kurs, już sprawdziłem to.
No, proszę bardzo.
<laughs>
Jak najbardziej możecie tak zrobić. Tymczasem dziękujemy wam bardzo za odcinek. Słuchajcie, no widzimy się, przypominam, zapiszcie sobie tutaj na tym, na tym kanale w sobotę.
W sobotę.
Jak tylko rozpocznie się gala, no to my też rozpoczniemy streama, tam będziemy sobie rozmawiać, będziemy się emocjonować, patrzeć na nasze kupony, będziecie mieli wszystkie też na ekranie prawdopodobnie, więc jak tylko coś wejdzie, to będziecie też o tym wiedzieli.
Mhm. Ustawiliśmy walki mniej więcej tak, żeby do, przynajmniej godzinowo wygląda tak na Betclicu, żeby do końca gali mieć otwarty przynajmniej jeden kupon.
Przynajmniej godzinowo tutaj tak to wygląda.
Także myślę...
Znaczy zawsze będziemy mieli otwarty jeden kupon, bo Kacper Błoński z Marcinem Dubielem na sam koniec będą walczyli i wtedy, nieważne co się działo, zawsze będzie można e, liczyć na ich, no bo ich połączyliśmy chyba z Tyborim, nie?
Tak. Tak, z Tyborim, no.
Zobaczymy. No to, to mamy nadzieję, że będzie dobrze. Tymczasem dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Wy jutro widzicie się z Patrykiem, a ze mną w piątek, no i w sobotę razem na live. Trzymajcie się. Na razie.